Shut your mouth and close the door. I wanna.
Ostatni odcinek tego sezonu. Dzisiaj zagramy dwa ostatnie mecze w sezonie drugim, ale pierwszym w Premier League i na pewno Premier League już nie wygramy, bo mamy 9. miejsce, ale cały czas mamy szansę o puchary. I jak z Nottingham Forest możemy jeszcze wygrać, to z Liverpoolem będzie ciężko. Ja rzucam klątwy, każdy dobrze o tym wie, więc dzisiaj nie mówię, że będzie dobrze. Dzisiaj przejebiemy pewnie szansę na nasze puchary. Ale podobno 6. miejsce też nam daje Ligę Europy. Ja myślałem, że tylko piąte, więc no, chciałbym wiedzieć, czy to jest prawda. Zawodnikiem, który zagra we wszystkich dzisiejszych meczach, jest znowu Patryk Patrykowski, ale on ma farta, co jest? Igor Bladacz załamany pewnie, na pewno. <laughs> Więc dzisiaj nasz najlepszy bramkarz idzie w odstawkę, nie zagra dzisiaj, bo zagra Patrykowski. Jaki skład obrać, żeby on działał? Dobra, na Nottingham Forest wychodzimy takim składem. Nie chcę mówić, żeby klątwy nie rzucać, ale oni są bardzo nisko w tabeli i wiecie, co powinniśmy zrobić z takimi gagatkami. Bez szynki las to jest drużyna była Matiego Kesha, ale Matiego Kesha dzisiaj nie ma, więc nikt nas nie powstrzyma. Wszystko zależy od tych dwóch meczy, czy pojedziemy na europejskie puchary, a ja bym bardzo chciał chociaż na tą Ligę Europy pojechać. No i wczoraj było można pisać zgłoszenia do naszej drużyny, więc możliwe, że jutro już będą nowi zawodnicy w drużynie. Dobrze, Patrykowski w sumie dobrze grał, jak bronił, więc o to się nie martwię. No ale bramkarz tu nie ma nic do gadania, jak cała drużyna chuja gra. Nie, spalony! <laughs> Myślałem, że gra tego nie zaliczy. Kamilos dobre! I Nartoszowski obok! Obok bramki, ale ciężki to był strzał. Ja pierdolę, nie mogę. Nie, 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 nie. Do nie. Co to za bramka? Divock Origi. Z przewrotki mi strzelił. Nie mogę, no dlaczego? Ja pierdzielę, nie wierzę w to. No nie wiem, co tu by można było innego zrobić. Patrzcie na tą bramkę, no ona jest przepiękna. Dlaczego my nie możemy tak strzelać? To jest dobra piłka do Szafarana, ale jednak nie jest taka dobra, jak myślałem. Mimo wszystko Nartoszowski, brawo! Brawo, mamy remis 1-1 w końcu. Asysta Szafarana, ale Nartoszowski tutaj robotę zrobił, bo strzelił przepięknego gola. To mi przypomina takiego Robercika Lewandowskiego za starych czasów. Druga połowa, w pierwszej było 1-1 i w sumie to piękne bramki strzelone zostały. Ale no nie oszukujmy się, ja muszę wygrać ten mecz, kurwa, no muszę.
Ale na razie przegrywam. Pierdolę. Kurwa, Divock Origi sam se stoi, strzela od poprzeczki. Nartoszowski, dobrze! Krzysiowski! <laughs> Kurwa, czemu wy mi nie pomożecie jak trzeba? Nartoszowski, strzelaj! Chuj! Szafaran, szafaran! No, ale do bramki. Dobra, parę zmian. Wchodzi Johnson, wchodzi Salientowski i na Bosaka. Na Bosaka! Sam na sam! Tak, tak! Nie, kurwa, no nie! Leć na Bosaka. Grę mi ścięło. Na Bosaka! Nie no, wyszedł, grę mi ścięło, ja pierdzielę. Nie mogę, akurat teraz. Mam czasem jakieś dziwne artefakty, ścina mi audio i wideo, ale to nie jest wina specyfikacji, no bo nie, to czasem na pulpicie tak nawet mam i nie wiem, co jest powodem. No ale, nie, kurwa, co za sabotaż jebany. No niestety. To jest takie dziwne uczucie, bo jestem wkurwiony jak ja pierdolę, ale zarazem mi smutno i przez to nie chce mi się nic. <laughs> Kurwa, jesteśmy tacy chujowi, że szok. 3-2. Koniec meczu. Divock Origi hat-tricka strzelił. Nie wiedziałem nawet. Takie mamy oceny ogólne. Tak wygląda przedostatnia kolejka. No i przechodzimy do ostatniej. Oficjalnie nie ma szans już nawet na 7. miejsce. Przegraliśmy walkę o puchary. Takim składem wychodzimy ojebać Liverpool. Wracamy do naszej taktyki ciekawej. Ale ten mecz nie jest ciekawy o tyle, że nic on nie oznacza. Już kompletnie nic. Możemy być na 8. miejscu w tabeli, ale to nic nie da, nic nie zmieni. Wystarczy tylko zagrać sobie po prostu ten mecz. Tak samo jak testimonial później. Ja pierdzielę, jaką akcję zrobiłem Kamilosem. Dlaczego to nie wpadło? Zobaczcie, jeden okiwany, tutaj drugi się wyłożył, tutaj trzeci jeszcze. Co jest? Ale pierwszy raz coś takiego mi się udało. No tylko szkoda, że nie trafił w bramkę, nie? Kurwa. Nartoszowski, Nartoszowski! Bardzo ładna akcja. Ja pierdolę, serio? Przegrywamy 1-0. No, kto to jest? Nie wiem, kto mi strzelił. A Nunes! A, nie poznałem w ogóle, jakiś taki ciemny. Ale to takie światło tak padało dziwnie. No, nie dziwię się, jak tak patrzę na tą akcję, to nie miałem tutaj obrony, bo strasznie wysoko byliśmy. Atakujemy fest od początku spotkania i nie wygląda to źle, tak na dobrą sprawę. No, ale znowu przegrywamy. Coś będzie trzeba z obroną zrobić w następnym sezonie chyba. Ale nie, <laughs> kurwa, no będzie tak samo. Aj, tutaj mógł to złapać.
No patrz, kurwa, na czystą pozycję wychodzę. Jestem przed przeciwnikiem i on takie coś mi robi. Jak mnie to wkurwia. Koniec pierwszej połowy. Wygrajmy coś dzisiaj, no proszę, może ze starymi dziadami wygramy. Chociaż chodzi Ice-T, zapierdol jakąś bramkę na gola sezonu, please. Chciałem Tomiksowskiego, ale chyba go nie mam. No to Jacek Pepson, Santos wejdzie na CMF-kę, do tego jeszcze Marcel Kozini. Albo nie, to normalnie na EMF niech wejdzie, <laughs> co to jest za taktyka. No i tyle. No! Nie! Zajebał <laughs> kopa, dobrze, dobrze, napierdalaj go tam. Ej! Jeszcze prawie sobie strzelił bramkę. Bramkarz w sensie. Teraz, teraz Lexus na remis. I Ramsey Ice-T! To właśnie my, go ty! Nie no, łapa w górę, nie? Musi zostać pod tym odcinkiem. Jezu, jeszcze jedną mi strzelili w 96. Panie sędzio! Pierdol się, panie sędzio. Powinien być koniec meczu. A ciekawe, o co gra Liverpool, jacy są w tabeli, bo widać, że się bardzo cieszą po tej bramce, a my się bardzo smucimy. Koniec sezonu, zaraz zobaczymy ranking króla strzelców, króla asyst i tak dalej. Zobaczymy, jak inne ligi wyglądały i zagramy testimonial, czyli mecz ze starymi dziadami. Darwin Núñez najlepszy, tak wyglądają oceny, no ale co wam powiem, no jestem wielce załamany, że tak to się zakończyło wszystko. My kończymy ten sezon na 9. miejscu, Liverpool na drugim, a to oni i tak nie mieli szans na cokolwiek innego. I City wygrało ligę. United nie zagra w pucharach, Totki zresztą też nie. My nie jesteśmy wcale tacy słabi, jesteśmy nad Totkami, ale Leicester, Everton i West Bromwich spadają z ligi. Znaczy w sumie to nie wiadomo, bo tam baraże będą. I mamy Team of the Season. Bartosz Nartoszowski, Krzysztof Krzysiowski i Igor Bladacz uwzględnieni jako tocy. No, może. Nie no, Nartoszowski to nie wiem. Zobaczymy, ile bramek ma. Nie ma nikogo w 11 miesiąca, ale za to mamy upgrade'y. Adolfo Dybala +1 i Andrzej Wąsik +1. Zanim zagramy sobie jeszcze Testimonial, no to zobaczmy, jak wyglądały inne ligi top 5 i Championship. Zobaczymy, kto będzie bił się o Wolverhampton, Leeds i Burnley będzie biło się o Premier League. FA Cup wygrał Burnley, o, <laughs> z United przejebało, no. Trudno. No i oczywiście ranking króla strzelców Erling Haaland 33 bramki, co? To jest więcej niż Nartoszowski miał w FL Championship. Nartoszowski miał 11, Krzysiowski miał 10. Prawie tyle samo co nasz napastnik. A jeżeli chodzi o asysty, no to dopiero Nartoszowski ma 4, jest 29. Dobra, Ligę Francuską wygrało! AS Monaco wyprzedziło PSG.
Ładnie. Puchar Francji, Stade Rennais? Ojej, szkoda, że nie ma Pucharu Polski. Serie A, Atalanta wygrała! Tak jest! Coś mnie z Atalantą łączy przecież. Copa Italia wygrało Empoli. Niesamowite. La Liga Barca, please. Barcelona! Tak jest! I to jest jedyny sukces Barcelony. Ale może jeszcze Copa del Rey wygrali. Wygrali! Ej! To może wygrali też Ligę Mistrzów i będzie potrójna korona. Super Puchar też wygrali. Pojebane. No i mamy jeszcze Ligę Niemiecką. Bayer Leverkusen wygrał. Czy to jest przepowiednia na ten sezon, który dzieje się obecnie w rzeczywistości? Bo tak to może wyglądać. O, derby Borussii były w pokalu, ale wygrała ta druga Borussia Mönchengladbach. No i mamy jeszcze Qualifiers Europan. Zobaczmy, jak sobie poradziła Polska w eliminacjach do chuj wie czego, chyba do mundialu. Drugie miejsce. Nie wiem, co jest z drugiego miejsca, jakieś baraże czy coś. Niech ktoś da znać, jeżeli ktoś się orientuje, bo ja nigdy nie byłem trenerem reprezentacji w karierze tutaj, ale to chyba jeszcze nie koniec, bo każdy powinien grać po 6 meczy, a zagrali po 5, czyli ostateczna kolejka przed nami i Polska bije się z Grecją, mają tyle samo punktów, mają wszystko takie samo praktycznie. Ligę Mistrzów wygrał Manchester United, który grał z Manchesterem City w karnych i w ogóle co to jest za meczycho? Jak ja bym chciał zobaczyć finał Ligi Mistrzów, bo ostatnie finały kończą się tylko wynikami 1-0, a tutaj mamy 3-3 i 7-6 w rzutach karnych, ale szkoda, że nie Barcelona, ona nawet nie dotarła do tutaj półfinałów, odpadła z United, ze zwycięzcą w ćwierćfinale, czyli potrójnej korony nie ma. O, a Liverpool wygrał Europa League, Real wygrał Super Cup, no nie wiem, to chyba wszystko, więc możemy przejść dalej. Ale mocno awansowaliśmy, około 70 pozycji w górę. GOATY SK zajmują 170 miejsce, a przecież na początku serii byliśmy 360 i coś takiego. Jest wypożyczenie do Hull City dla Jezusa. Jeżeli chcesz na rok pójść, to napisz. I też możecie pisać, jeżeli ktoś chce iść na wypożyczenie, to proszę pisać tylko szybko, bo za chwilę czas się skończy. Dobra, przedłużamy kontrakt z Goatami SK. Pewny jest na pewno następny sezon jeszcze, bo mnie nie wyjebali z klubu. A nawet są zadowoleni, <laughs> także będzie spoko. Lecimy dalej do tego meczu w końcu. Old Boys. Mecz z emerytami, mecz z piłkarzami, którzy kończą w tym sezonie karierę piłkarską i jest grubo, bo widzę Krosa i Modricia i Petera Croucha. Przede wszystkim Croucha. O cholera, dużo znanych nazwisk, zobaczcie. Vas, Modric, Aspas, Perisic, Kroos, Azpilicueta, Thiago Silva, Stefan, zapomniałem jego nazwiska, James Milner, Hugo Lloris, Łukasz Fabiański na ławce, Luis Alberto, Rakitic, a no właśnie Savic, Thomas Müller. Oni już nie będą grać w naszej karierze. Takim składem wychodzimy na tych staruchów. Nie graliśmy jeszcze tą formacją, ale chcę spróbować czegoś nowego. No i pokażę raczej tylko bramki albo jakieś naprawdę niesamowite akcje.
1-0 XD. Jest bramka, 1-1. Nartoszowski strzelił, nikt nie asystował, jak coś. Jezu, strzelili mi gola, ale spalony. Ale jaja. Jest remis i zaraz będzie koniec. Mam nadzieję, że nie będzie dogrywki, bo jak będzie, to coś rozpierdolę. Naprawdę, nie chce mi się tego grać już. Na szczęście tak. Nie wiem, kto jest zawodnikiem meczu. Nartoszowski jest zawodnikiem meczu. No i mamy, proszę Państwa, final day of the season. Jeszcze dzisiaj kliknę go to next season i na tym zakończymy. A więc do Premier League Wolverhampton, Leeds i Burnley, czyli tak to było właśnie w tabeli. I mamy sezon, mamy 2025-2026. To już brzmi komicznie trochę, ale jak się okazuje, to będzie tylko za 2 lata. Dobra, objectivesy na następny sezon. Czy powinniśmy celować w szóste miejsce co najmniej w lidze? Jak się zgodzę i nie będę miał szóstego miejsca, jest szansa, że nas wyjebią. Powiem, że we can finish in the top half. A co będzie, to będzie, żeby mnie nie wyjebali, skurwysynki. Dartelis i Bartolini +1 overall i Patryk Patrykowski też +1. Nora Lovely Antkowiak wróciła z wypożyczenia, tak samo Michał Dartelis. I co, tylko tych dwóch, a reszta poszła na cały rok? Może i tak było. No dobra, to na dzisiaj to tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Będą już nowi zawodnicy, pojawi się pomocnik i obrońca. I jeżeli chcecie dowiedzieć się, kto to jest i może czy to jesteś ty, to zapraszam do następnego odcinka, jak zawsze o godzinie 18, a ja na koniec muszę zrobić jeszcze jedną rzecz. Pa, pa!